Witam serdecznie w kolejnym odcinku w Movemencie. Miałem od jakiegoś czasu przygotować coś ciekawego, odkrywczego albo po prostu coś. Nie przewidziałem, że drobna, drobny zabieg dentystyczny na dolnej dwójce da mi się we znaki i ograniczy moją zdolność do realizowania tych, tych zwyczajnych, codziennych czynności, w tym zawodowych, które sobie zaplanowałem. Postanowiłem, że podzielę się takim kawałkiem, kawałkiem muzycznym swojej produkcji, takim eksperymentem w zasadzie, mianowicie jest to house'owe wydanie przypowieści buddyjskiej zwanej Sutra Serca. Łamaną pseudojapońszczyzną deklamuję to, a w tle dorobiłem tam taką aranżację muzyczną składającą się z jakichś właśnie basów w stylu house'owym i dzwoneczków i tak dalej. Sama ta nazwa Sutra Serca, sutrę można tłumaczyć jako przypowieść. Serca, co to znaczy serca? No tak to serdecznie ktoś przetłumaczył, serduszkowo, niestety. Niestety dlatego, że pełna nazwa tego, przynajmniej w sanskrycie, to Mahaprajna Paramita Hridaya Sutra, co można przetłumaczyć jako przypowieść o istocie e, wielkiego intuicyjnego poznania, poznawania, albo wielkiej intuicyjnej mądrości. I już mówię, dlaczego sutra to przypowieść, e, podanie, ale bardziej taka religijna przypowieść. Maha to znaczy coś dużego, e, pradżnia to jest ta intuicyjna mądrość, intuicyjne poznawanie rzeczywistości, takie intymne wchodzenie w kontakt z rzeczywistością, bezpośrednie można powiedzieć. A paramita ja tłumaczę jako cnota, natomiast yy, chyba przyjętym tłumaczeniem obecnie, yy, najpopularniejszym przynajmniej jest doskonałość. Brzmi to co nie nieco tak, jakbyśmy Cofnęli się do seriali z lat dziewięćdziesiątych o, o karatekach albo o egzotycznych kulturach, gdzie ludzie udoskonalają swój umysł, tak jakby było to coś, e, jakby ten umysł, który teraz mamy, wymagał jeszcze udoskonalenia, bo, bo nie działa tak, jak powinien, albo nie jest taki, jakbyśmy chcieli. No mi się to zbyt egzotycznie kojarzy, szczerze powiedziawszy, to określenie doskonałość, tłumaczę to jako cnota. Para, ten przedrostek, to tak jak nasze polskie poza, można powiedzieć, albo jak z, chyba z łaciny trans. Mita to aktywność jakaś <clears throat> w tym kontekście, więc paramita będzie uszlachetniającym działaniem, uszlachetniającą aktywnością. A my mamy na to słówko i jest to właśnie cnota. Co cechuje cnotę? Ona jest taka yy, zwrotna, samozwrotna, jeśli chodzi o jej rozwijanie, bo to jest coś, co robimy, działanie, które wykonujemy yy, i ono sprawia, że nasza zdolność do tego działania rośnie i przekształca nas trochę. Tak można to też rozumieć już, już rozwijając, więc ta cnota, ta paramita to będzie coś, co robiąc powiększamy. Na przykład dana paramita jest w, w, w buddyjskich szkołach mamy tych paramit sześć albo dziesięć, zależnie od nurtu szkoły. E, będziemy mieli więc na przykład dana paramita, czyli paramita szczodrości, dawania, e, i w jaki sposób można ją praktykować, w jaki sposób można e, doskonalić się w szczodrości, e, w jaki sposób można ćwiczyć cnotę szczodrości, no będąc szczodrym. Małymi kroczkami będąc szczodrym sprawiamy, że kształtuje się w nas jakiś szlachetny nawyk. Są ludzie, którzy mówią, że to para w paramicie ma takie transcendentne znaczenie zawsze, takie, można powiedzieć, spirytualne, religijne albo po prostu uniwersalnie przekraczające mm, zwyczajną ludzką toż, tożsamość zwykłej ludzkiej osoby. Ja się z tym nie zgadzam. Uważam, że to para oznacza po prostu wychodzenie poza, przekraczanie czegoś. W odniesieniu do pradżnia paramity, <laughs> czyli cnoty mm, intuicyjnego poznawania, cnoty intuicyjnej mądrości. Faktycznie może tu się pokrywać to znaczenie tego przedrostka para, który mówi o tym, że my wychodzimy poza konwencjonalne ludzkie doświadczenie, poza doświadczenie zmysłowe, poza identyfikację z, z tym systemem cielesno-umysłowym, umysłowym w rozumieniu konceptualności bardziej. Więc tu tak, tutaj ma to znaczenie transpersonalne, można spsychologizować, tak, ten termin. Natomiast inne paramity to po prostu cnoty do praktykowania, do robienia i przez robienie ich my powiększamy naszą zdolność do, do bycia wyposażonymi w jakieś cechy pożądane na danej ścieżce. Aha, tam jest jeszcze, jeszcze jedno, jedna ciekawostka, hridaya. I to pewnie dlatego przetłumaczono jako serce, jako coś serdecznego, jako coś związanego, no pojęciowo trochę romantycznie to brzmi. Natomiast to hri sanskryckie ma znaczenie, to serce jest jednym z wielu znaczeń, ono bardziej ma znaczenie jak łacińskie czy angielskie core. Nie wiem, jak w łacinie to core jest zapisywane, chorus. To by oznaczało wtedy coś rdzennego, bazowego, podstawowego, coś esencjonalnego, coś istotnego, korzeń, abstrakt, wypis, streszczenie, właśnie rdzeń, podsumowanie, istota czegoś. Więc Mahaprajna Paramita Hridaya Sutra w moim subiektywnym tłumaczeniu oznacza przypowieść o sednie cnoty intuicyjnego poznawania albo przypowieść o istocie cnoty intuicyjnej mądrości. Sama literatura Pradżnia Paramity <clears throat> to bardzo wiele tomów różnych traktatów i przypowieści. Natomiast ta przypowieść, ta sutra jest króciutka. Rodowód ma, można prześledzić jej tekst, ten, który ja będę prezentował, do Chin. I tu jest ciekawostka kolejna i od razu przepraszam za wykonanie, ponieważ jest to trochę głuchy telefon. A dlatego, że mamy do czynienia Z transkrypcją fonetyczną japońską tekstu, który oryginalnie jest chiński, a więc Japończycy, używając swoich symboli, stworzyli fonetyczną reprezentację e, zapisu chińskiego, odtwarzając brzmienie. To zdarza się, to, to zjawisko nazywa się hmm, fonetyzacja liturgiczna. Kiedy brzmienie pewnych inkantacji jest ważniejsze niż ich e, taki bezpośredni, rozumowy sens. E, to tak jakby w Polsce ktoś zapisywał naszym alfabetem, naszym językiem brzmienie łacińskich słów e, i w ten sposób wypowiadał to na mszy, czy w jakimś, na jakimś odosobnieniu. A tutaj mamy jeszcze do czynienia z kolejną warstwą, mianowicie ja, deklamując to, korzystam z fonetycznej transkrypcji, chociaż nie wiem, czy nie można powiedzieć w tym przypadku już o fonetycznej transliteracji tych japońskich, japońsko zapisanych brzmień na język polski. Także zapnijmy pasy, <laughs> bo, bo może być niezła jazda. Mam nadzieję, że mm, mam nadzieję, że słuchając tego każdy, kogo boli w tej chwili ząb, e, <laughs> zapomni o tym. Maka hania haramita shinyo Kanzu zaibo sagyo jin hanya haramita jishu kengo unkai kudo isai ku yakushari shi shiki fu I ku ku fu I shiki shiki saku ze ku ku saku ze shiki ju sogyo shiki yaku bunyo ze shari shi ze sho hoku sa fu sha fu metsu fu ku fu ja fu za fu gen ze ko ku chu mu shiki mu ju sogyo shiki mu gen ni bi ze shin ni mu shiki shoko mi saku ho mu gen kai nai shi mu I shiki kai mu mu myo yaku mu mu myo jin nai shi mu ro shi yaku mu ro し人無空衆滅道無知薬無卓意無所得母大サタエハンヤ paramita コシン無影無影可無空不安理一切天道無足行ネハンサンジ主仏エハンヤ paramita コトクナノクタラ三脈三宝大空地ハンヤ paramita 税大人衆税大妙衆税無常衆税無特特衆の上一切空真実不可可節ハンヤ paramita 収作節衆圧ギャテギャテハギャテハラソギャテボジソワカハンヤシンギョ。